Coś się stało? Asia, ja już nie wiem, co robić dalej. Klepię te afirmacje od miesięcy i nic się nie zmienia. Kompletnie nic. Bo nie chodzi o ilość, tylko o to, jak twoje ciało na nie reaguje. Ale ja mówię je codziennie. I to te wszystkie polecane z internetu, które niby są najlepsze. I co? I tak nic. I właśnie dlatego nie działają. One nie są dopasowane do ciebie. Nie są dopasowane do twojego oporu, do twojej energii i do twoich przekonań. No to co mam zrobić? Bo czuję, że kręcę się w kółko i nic nie pomaga. Przestań powtarzać cudze zdania. Zacznij budować tożsamość, a nie listę afirmacji. Gdy zmienisz to, co czujesz w środku, wszystko na zewnątrz zacznie układać się dla ciebie. Właśnie dlatego stworzyłam e-book Afirmacje, które działają. W nim krok po kroku prowadzę Cię przez trzydzieści dni tak, by Twoje afirmacje faktycznie były skuteczne. Nie na poziomie słów, a na poziomie tożsamości i energii. A teraz dodatkowo jest w promocyjnej cenie, więc jeśli chcesz więcej szczegółów, zostaw komentarz e-book lub napisz do mnie wiadomość prywatną.